Siemanko drodzy widzowie, witam w odcineczku z podsumowania pierwszego dnia na serwerze 10 europejskim. Będzie taki króciutki w sumie odcinek, tylko powiem jakieś tam moje przemyślenia, patrząc na poziom serwera oraz jak to wszystko wygląda. Mamy tutaj w topce, chyba jak dobrze naliczyłem, 7 graczy 50+, czyli no to jest naprawdę super wynik jak na pierwszy dzień serwera. No ale można było się tego spodziewać w sumie, no 10 serwer europejski był tak nahypowany, że w sumie jestem aż trochę zdziwiony, że tylko tyle osób. 57 level bodajże najwyższy, tutaj Jungle Boy ładnie poleciał razem z Turorem, chociaż Turor chyba jeden poziom mniej skończył dzień. Tutaj jeszcze mam jakiegoś Niemca też z 57 poziomem na drugiej pozycji. No i co, tak wygląda topka. <clears throat> Tutaj jak widać dominacja trzech gildii. Game Miners, Immortal Circle i Royal Guards. No myślę, że to będzie taka mocna dominacja tych gildii, ale w sumie możemy jeszcze zobaczyć w Elevatorze, jak to wygląda. Ja tutaj mam wspaniałą gildię Siusiaczki, jak ktoś ogląda, to pozdrawiam. No i co, scrollujemy sobie do góry. No i tak, dużo się nie myliłem. Game Miners, Immortal Circle i Royal Guardy, trzy topowe gildie na tym serwerze, które myślę, że będą walczyć o topkę. Sprawdźmy sobie w sumie, jak one wyglądają jeszcze dokładniej. 32 średni poziom, gildia Zombeja. Tutaj swoją drogą były bardzo ciekawe wymogi rekrutacyjne. Mianowicie wymagane były na start w pierwszy dzień minimum 3 pakiety za 400, czyli no dużo, dużo tych grzybów trzeba było mieć. Sprawdzimy sobie jeszcze drugą gildyjkę, którą jest Immortal Circle, w której jest m.in. Protex, którego wszyscy dobrze znamy. Średni poziom 30, czyli 2 mniej. No i tutaj też gra słynny Turor, który swoją drogą niezły comeback zaliczył, bo chyba nie było go widać na ostatnich nowych serwerach, no a teraz wrócił w sumie i no i co, pokazał klasę jak zawsze, no ale można było się po nim tego spodziewać, nie? To jakiś 11 poziom jeszcze u Konika. A Konik też jest w sumie znany z grania na nowych serwerach, bardzo często znajduje się w topce. Także aż jestem zdziwiony, czemu tutaj 11 poziom po pierwszym dniu. Być może zaspał, zapomniał, <laughs> nie wiadomo. Ale myślę, że i tak jeszcze to nadrobi. Dobra, przejdziemy sobie jeszcze do gildii Royal Guards. Tutaj gildia nie Mozona, ale Mozon tu gra gildia Tunego. Także no, gildia prowadzona przez sławnych niemieckich streamerów.
No ciekawe, jak ten serwer będzie wyglądał po następnym dniu, czyli po dniu drugim. Zobaczymy, czy będzie jakiś 200, czy ktoś się pojawi, może Turor jakoś fajnie pociśnie, mam nadzieję, że będzie co oglądać i da jakieś ciekawe widowisko. No 200 level w 3 dni to byłby naprawdę duży, duży wyczyn. Myślę, że znajdzie się jakiś wariacik, co tak poleci, no ale to zobaczymy w sumie. Jutro na pewno też wam dam update'a, nagram o północy podsumowanie. A tu jeszcze zobaczmy sobie Gildię Neutrala, Shadow Syndicate, w pełni polska ekipa, 27 średni, czyli nieco niżej. No ale co, no polska gildia, więc pozostaje życzyć powodzenia w walce o topkę. Myślę, że o top 3 będzie ciężko, ale zobaczmy w Hellevatorze, jak to jeszcze idzie. No pozycja czwarta, ale tutaj przewaga jest dosyć spora między top 3 a top 4. No ale co, no zostaje życzyć powodzenia, może się uda. Polaków trzeba wspierać, wiadomo. Dlatego w słowach zakończenia powiem, że mnie też możecie wspierać, zostawiając subika, lajka, komentarz. Na pewno bardzo mnie to ucieszy i zmotywuje do dalszego tworzenia materiałów dla Was. No i co? Widzimy się w następnym materiale, w który pojawi się w sobotę po północy, który będzie podsumowaniem dnia drugiego. Również na Was taki nagram. No i zobaczymy, czy będzie jakiś wariacik, co pociśnie, jest 200 level w 2 dni, może Turor coś pokaże od siebie. Także stay tuned i do zobaczenia niebawem. Siema!